Jedziemy. Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. O, jeszcze raz. Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Dzisiaj razem z kolegami jest ze mną Remik, jest ze mną Tomek, alias Misiek.
Witajcie.
Cześć.
Hej.
W serii luźnych opowieści z kanapy odpowiadamy troszeczkę na pytania, które zadawaliście ostatnim razem i obecnie. Parę pytań się pojawiło do nas, więc chętnie odpowiemy oczywiście na te pytania.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrollerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Dobra, pierwszym pytaniem, takim jeszcze chyba bodajże z ostatniego naszego spotkania, jakie samochody użytkujemy na co dzień, czym się poruszamy, jakie to są samochody nasze tak zwane daily. No to co, zacznę może od siebie. Na co dzień poruszam się BMW E39 w tym momencie. Samochód z 2001 roku, model poliftowy w Turasie. Jednostka benzynowa M54B25, czyli ta zwana stara rzędowa, niezniszczalna, pancerna jednostka. Samochód w dość ciekawej, fajnej konfiguracji, w indywidualu, z maksymalnym wyposażeniem. Śmiać mi się nieraz chce, bo niektórzy klienci mówią, że no, jakie to mają bogate wyposażenie w swoich samochodach i tak dalej, co to oni nie mają. Ja mówię, kurczę, no ja wiem, czy takie bogate, albo nieraz jak BM-ki jakieś oglądam, no o kurczę, bardzo bogata opcja, albo full opcja. No ja mówię, no niekoniecznie, ja powiem szczerze, moja stara babka ma lepsze wyposażenie niż tutaj niejedno młodsze auto. No wcześniej poruszałem się też głównie przede wszystkim BM-kami, natomiast powiem szczerze, chyba jednak te stare, klasyczne BM-ki, te stare motory i tak dalej są niezawodne. Na ten moment bardzo dobrze mi służy, jestem zadowolony, nie mam z nią żadnego problemu, jest niezawodna. Aktualny przebieg jakieś 330, chyba 4000 km i powiem, po dotarciu, tak, i powiem szczerze, nie mogę złego zdania powiedzieć na ten samochód.
Czyli dopiero po dotarciu.
W każdym momencie wiem, że mogę wsiąść, nawet na drugi koniec Polski lecieć. Wiem, że mnie raczej nie zawiedzie, bo mnie nie zawiodła do tej pory. No, po ostatnim, tak już na ostatniej takiej luźnej rozmowie z kanapy Wam powiedziałem, trochę się obraziłem na markę. Po ostatnich przygodach, jakie miałem z E61 i silnikiem N, jak nie kupuj, więc kolejna już jest z oznaczeniem M. I jak na razie jestem jak najbardziej z niej zadowolony. Więc to jest moje daily, ten samochód użytkuję, tym samochodem jeżdżę na raporty i on mi służy na co dzień.
Jeżeli chodzi o mnie, aktualnie, bo powiem szczerze, ja samochody zmieniam często. A tak między pół roku a rok to jest maksymalnie, jak użytkuję auta.
No tak najlepiej. Najmniej się traci.
Tak. <laughs> Można tak powiedzieć. Słuchajcie, aktualnie, <clears throat> znaczy jeszcze powiem to, że staram się zawsze kupić coś, co jest troszkę inne niż to wszystko, co jeździ, niż to wszystko, co jeździ po drogach.
Po drogach.
Inne w sensie może w innej wersji i tak dalej. No i aktualnie jeżdżę busem. Kupiłem Opla Vivaro, ale w wersji Westfalia.
O.
Tak, 2008 rok, dwulitrowy diesel, 114 koni, jeszcze bez dwumasy, bez DPF-u. No Westfalia jak to Westfalia, stolik, łóżko, obracane fotele, więc można sobie spokojnie we dwójkę pojechać, stanąć gdziekolwiek, przespać się w każdym momencie. Naprawdę fajny samochód, do tego jest to wersja krótka, więc po mieście rewelacyjnie się jeździ, prawie jak osobówką, nawet jeszcze lepiej, bo się wyżej siedzi. No ale cóż, z tym samochodem jest związana taka historia. Ja jako ekspert z motokontrolera, który sprawdził już trochę samochodów, tak? Śmiałem się sam z siebie, no bo pojechałem oglądać tego Opla. No, sprawdziłem go jak każdy inny samochód, od A do Z. No wyszło, że miał tam dwa elementy, są w drugiej warstwie lakieru, ale oczywiście i pojechałem na stację diagnostyczną, wszystko posprawdzałem, komputer i tak dalej. Jazda próbna, rewelacja. No i co? 2 tygodnie jeżdżenia, po 2 tygodniach auto zaczyna mi poszarpywać. Jadę na warsztat, diagnoza, wtryskiwacze 2 nie żyją. Więc wymieniamy wszystkie 4. Co usłyszałem na warsztacie? No, silnik Renault może być ciężko, jak nigdy jeszcze nie były wyciągane. Zamówiony fachowiec do wyciągania przyjechał na 9 rano w sobotę. 9:30 dostaję telefon z warsztatu, wtryski na wierzchu, żaden się nie uszkodził.
Już.
Już ktoś tam był i to niedawno. Więc słuchajcie, więc to takie sytuacje, możemy sobie mówić, że naprawdę widzieliśmy wiele, wiemy wiele, ale no, nawet my nie jesteśmy w stanie nigdy do środka zajrzeć co i jak. I naprawdę czasami zdarzy się, że nawet dla siebie kupimy samochód, który sprawdzimy naprawdę z każdej strony, no a potem jest tak, a nie inaczej. Ale mimo wszystko z auta jestem zadowolony. <clears throat> Zrobiłem nim już 6 czy 7 tysięcy kilometrów przez 4 miesiące. Za 2 już będę mógł go sprzedawać.
Z czystym sumieniem. Pół roku jest.
Z czystym sumieniem.
I może
Ale nowe wtryski są, więc przyszły właściciel na pewno będzie zadowolony.
będzie zadowolony.
No. Tyle ode mnie. Misiek?
Misiek, Misiek, Misiek. Ja jestem fanem kultowej marki. Już to jest mój kolejny ten samochód Po raz kolejny zakupiony w nowszej wersji, mianowicie Volkswagen Passat, teraz jest to B8, 2016 bodajże rok, full wersji tak zwany Comfort Line, czyli taka Bida Edition, <clears throat> ale auto sprawdza się, przejechałem z nim, tym samochodem, no blisko, no ponad 140 tysięcy kilometrów, bo już mam tym samochodem zrobione prawie 260. Praktycznie bezawaryjnie, praktycznie bez żadnych uszkodzeń. Jak to mówi stare, dobre polskie przysłowie, lać i jechać, panie, no nie? Ale no, to jest auto, na które no, stawiam i w tym momencie też będzie na sprzedaż, także uwaga, już niebawem. <laughs> Następny też będzie Volkswagen. No, już mam fajnego upatrzonego. Będziemy się zamieniać na nowszy model. No tyle mogę powiedzieć. A, to nie jest jedno auto, którym jeżdżę. Jeżdżę również Citroenem C4, wersja trzydrzwiowa coupé z nieśmiertelnym silnikiem 1.6 HDI, 115 koni rakieta. Taki ostry kopciuch jak jedzie. To jest awaryjny samochód. I jeszcze jest prócz tego kolejny awaryjny mały samochodzik Corsa 1.2. No to już jest petarda, on pod górkę go trzeba wpychać, <laughs> ale też daje radę.
Ale jak klimę wyłączysz, to może wjedzie pod górkę.
Jak klimę wyłączę, to wjeżdża. No ale to wtedy też trzeba zamknąć wszystkie szyby, bo ten opór powietrza jednak powoduje to,
Tak.
Zmniejszyć wszystkie opory.
tak, zmniejszyć opory powoduje to, że on taki dość oporny pod górkę jest. No tyle z mojej strony. Takie mam samochody, tymi autami jeżdżę na inspekcję.
Ja jeszcze mam pod domem Skodę Rapid, która była dzisiaj omawiana tam w jednym z
Ale to tą
To ta?
filmów.
samą? Tą samą?
<laughs>
Też biała, też,
A to kupiłeś ją,
Chapnąłeś ten egzemplarz?
tak, słuchajcie,
<laughs> czyli okazja była.
<laughs> To
też biała, też
<laughs>
okazja.
1.6 TDI,
2016 rok za 23 500.
ale w Spacebacku, tak, w automacie, w DSG, przy 1.6 TDI Skoda, jak montowała DSG, no to niestety nie było to 115 koni, tylko 90, więc no jest czym jechać, tak.
Okazja. Tak.
Więc no ale no, auto 50 tysięcy już przejechało. Generalnie też bezawaryjnie. No naprawdę, no Skoda się sprawuje. W Skodę można wsiąść i naprawdę jechać też na drugi koniec Polski. Jak twoją BM-ką, ja się nie boję i wsiadam i jadę. Ja się śmieję, no jak to w Skodzie, nie? Części są tak śmiesznie tanie, że tak generalnie to eksploatacyjne, jak mówimy o hamulcach, o zawieszeniu, to no też śmiech na sali. Zamienników tyle, że można wybierać.
Jest ok.
Dlatego floty, jakby nie patrzeć, i firmy, no przede wszystkim na czym jeździ? No na Skodzie przede wszystkim, no nie?
Tak, no na Skodzie, na Skodzie, na Skodzie, na Skodzie.
Te auta to są wykorzystywane no w większości, można powiedzieć, no nie?
No czyli na Volkswagenie, panowie, na
Tak, to
Tak, no
Volkswagenie, no.
jest biedniejsza wersja Volkswagena jeszcze troszeczkę, bardziej oszczędniejsza.
dokładnie, no. Dokładnie. Tak, bardziej oszczędniejsza, no bo Rapidka, no niestety wszędzie jest plastik, fantastic, jest taki fajny.
No.
Nie ma nic miękkiego tam.
Klasa niżej Octavii, no nie? A ciut chyba wyżej niż Fabia.
No, niż Fabia, ale wykonanie jest identyczne jak w Fabii.
To jest taki wypośrodkowany taki model.
Dosłownie materiały są jak w Fabii, tylko i wyłącznie więcej przestrzeni mamy, więcej zabierzemy na pokład, ale jest tanio, jedzie.
Jest dobrze, jest tanio, no nie?
<laughs> Dokładnie.
Dobra, to chyba mamy omówione nasze samochody. Ja też, powiem szczerze, jeszcze wracając do tego wątku, też często zmieniam auto. Ja to tak... Żona się ze mnie nieraz śmieje, że ja kupuję samochód, mam go 2 lata, oczywiście muszę go zrobić po swojemu, bo też nie może być standardowy, więc wszystkie swoje zabiegi, że tak powiem, upiększające modyfikacje muszę porobić. Jakieś dechromingi, przyciemnienia, koła, zawiasy i tak dalej. <clears throat> Jak już wszystko skończę i zaczyna mi się auto nudzić, bo nie mam już co przy nim robić, to go muszę sprzedać, kupuję następny, którego znowu robię przez pół roku na zasadzie, że swoje jakieś takie modyfikacje i tak to wygląda. No ale przede wszystkim, tak jak wspominałem, na BMC. Teraz nie tak dawno sprzedałem drugie auto, też żona poruszała się Qashqaiem, kupiłem Kia Sportage. I co? No i modyfikacje się zaczynają. Już pierwsze poczynione zostały, już jakiś dechroming, już poszły felgi do lakierowania i tak dalej, i tak dalej, więc nie może to być taka standardowa Sportage trójka, jak na drodze każdy się porusza, tylko musi być taka, ja śmieję, że to będzie taka Black Edition wersja.
No ja jedyne upiększenie, które stosuję w samochodach, to jest umycie, czyli myjnia od czasu do czasu.
<laughs> Nie, to u mnie nie, u mnie to musi być. Natomiast tak, no dokładnie, oni się nie znają, ja muszę to po swojemu zrobić trochę.
Poprawiasz fabrykę po prostu, no.
Ale powiem szczerze, później ze sprzedażą nie mam problemów najmniejszych i te, szczerze mówiąc, te modyfikacje, które wykonuję, na przykład ostatnio samochód sprzedałem bez wystawiania i klient, który przyszedł do mnie i kupił tego Nissana, tam też usunięte wszystkie chromy i tak dalej, ale to jest, tak robię wszystko, że można jak najbardziej przywrócić do oryginału, bo to są elementy, które zostały tam oklejone folią w piano black, albo tam jakaś satyna i tak dalej, i tak dalej, więc jeżeli komuś się nie podoba, można to bezinwazyjnie ściągnąć, wrócić do oryginału, więc te takie zabiegi i modyfikacje są jak najbardziej odwracalne, ale najczęściej jak komuś mówię, to nie, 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 mi się to podoba, bardzo ładnie zrobione, tego fajnie na pewno tak zostanie. Więc widać jednak poprawiłem się trochę, bo tam ze mnie się trochę śmialiście, że moje pierwsze modyfikacje, pierwsze samochody perfekcyjnie zwieśniaczyłem, no ale tak, ale wiecie co, to były takie lata, że wtedy jeździły maluchy z 3 spoilerami, półkami, że nie było widać tylnej szyby.
Wiejski tuning, mówisz, taki.
Więc uwierzcie, że te moje modyfikacje to nie były takie złe, no nie? To było 20-25 lat w tył, więc wtedy tak ten tuning wyglądał. Ja wiem, że dzisiaj to się wszyscy z tego śmieją i jak faktycznie jak się tak popatrzy na te auta i nawet na te zloty, gdzie się wtedy coś tam zaczynało, jeździło pod markety i te auta oglądałem, no to no nie, no parodia, Szybcy i Wściekli, no nie? Z pierwszej edycji.
Nie no, tuningiem już można było nazwać wtedy pomalowane kołpaki, prawda?
Natomiast
Już był tuning, no nie?
tak, no wymiana żarówki na niebiesko, jak już ktoś
Nesko.
Tuning.
wymienił albo założył, ja tak śmiałem, były tak zwane, ja to tak nazywałem, kondony na żarówki, bo były wtedy, nawet nie było niebieskich żarówek, była żarówka H4, nakładało się na nią taką bańkę szklaną niebieską, trzaskało się to w lampę, normalnie całkiem inne światło i pierwsze spotkanie z policją od razu cyk.
Tak. Nakładeczka była, tak jest.
<laughs>
A nawiercałeś tłumiki?
To nawiercać tłumiki może nie nawiercałem, ale szczerze mówiąc robiłem tak zwany przelot przez środek.
No, klasyka! Ja nawiercałem! Fiat Brava.
Rura, puch. Tłumik został, ale te kocówki to musowo zawsze musiały być zmienione. Im większa rura, tym lepiej. Im szersza końcówka, tym tego. Jeszcze mi się przypomniało, jak Golfa dwójkę miałem 1.6 diesla. No i tam trochę mocy, żeby mu podnieść, to na pompie dawkę ropy troszeczkę się zwiększało, no bo tam ani turbiny, ani niczego nie było, to z tyłu jak tam przysadził, a jeszcze miałem taką końcówkę do góry podniesioną, to normalnie w tylnej szybie to nic nie widziałem.
Czyli prawidłowo szedł, no, był
Ale efekt był?
Był.
efekt.
Efekt był. Był.
Był efekt wow tak zwany.
Diesel musi dymić w końcu,
Tak.
No tak, ale i szedł jak zły.
no nie? Prawilnie, ale szedł jak złoto. 1.6, kurczę, demon prędkości.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Jeżeli ktoś chce, zapraszamy. Dobra, na dzisiaj kończymy. Tyle pytań do nas. Jeżeli macie jeszcze jakieś, pytajcie, zadawajcie, zostawiajcie komentarze, nawet pod tym filmem, czy pod filmami, które tam oglądacie. My te pytania zbieramy i postaramy się oczywiście na wszystkie odpowiedzieć. I widzimy się w kolejnym odcinku z luźnych pytań do nas, z kanapy. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.
Cześć, na razie, hej.
Dziękujemy. Cześć.